Cześć, nazywam się Anna Błaszczyk-Figurska, jestem księgową od dwudziestu pięciu lat. Prowadzę biuro rachunkowe, rozliczamy mikro i małych przedsiębiorców. Bardzo lubię moich klientów, bardzo lubię moją pracę, cieszę się, że mogę pomagać. Natomiast kilka lat temu był taki moment, kiedy po prostu miałam dość tej pracy, bo zmiany goniły zmiany, brak stabilności prawa podatkowego, brak jednolitych interpretacji powodował, że byłam bardzo zmęczona. Było to też spowodowane tym, że zbyt dużo na siebie brałam. Wtedy wymyśliłam, że pójdę na kurs wizażu i stylizacji. Może, może znajdę drugi zawód i może czas na zmiany w życiu, może to spowoduje większą satysfakcję z tego, co robię. Będę pomagała kobietom, będę uczyła je, gdzie są ich atuty, a gdzie są drugie atuty i trzecie atuty, bo każda je ma. I pomyślałam, a właściwie to jest, to jest bardzo potrzebna rzecz. Może ta księgowość nie jest taka potrzebna, bo w zasadzie to jej nikt nie lubi, bo ta księgowa chodzi, pyta, dopytuje, interesuje się. I przewietrzyło to moją głowę. Jak to w życiu, wszystko się dzieje po coś. Poznałam tam koleżankę, która mi powiedziała o Kamili. Zaczęłam słuchać i powiem szczerze, byłam pod bardzo dużym wrażeniem. Byłam pod mega wrażeniem osoby młodej, która miała tak świetne pomysły, która dawała tyle rozwiązań, mówiła o tym, że dzieci się nie wychowuje, tylko z dziećmi się żyje. To było bardzo ważne dla mnie. Ja miałam wówczas dwójkę dzieci, między moimi dziećmi jest dziesięć lat różnicy. Było to takim dla mnie punktem zainteresowania się, dlaczego ta osoba tak do mnie przemawia. Myślę, że takim kluczowym był artykuł w Urodzie, który przeczytałam. Wtedy Kamila, myślę, że bardzo szczegółowo swoje życie opowiedziała. Znalazłam wielu punktów, wiele punktów stycznych: rozwód, drugie małżeństwo, dziecko z drugim partnerem, kłopoty ze zmagającą się mamą w dzieciństwie. I pomyślałam sobie tak, jakby to chyba dlatego to, co mówi, jest przeze mnie tak czytane prawidłowo. Uczestniczyłam w szkoleniu Kobieta Niezależna. Było dla mnie dużym przeżyciem stanąć koło Kamili, zrobić sobie z nią zdjęcie. Tutaj są bardzo praktyczne porady na tym szkoleniu dotyczące budżetu, dotyczące planowania, zaciągania kredytów i, i można zobaczyć, jak pracuje zespół R B C. To jest też bardzo duże doświadczenie. Książki mam w formie e-booków, są u mnie na komputerze i w telefonie, więc kiedy mam chwilę, to bardzo chętnie do nich zaglądam czasami i wracam i pewne ćwiczenia wykonuję ponownie. Zasługujesz na sukces, wywiady z ludźmi sukcesu, którzy mieli odwagę i w życiu brali sprawy w swoje ręce. I do tego bym też chciała przekonać innych, bo ja nie jestem osobą, która wszystkie porady, rady wcieliła w życie, dlatego że myślę, że dlatego, że są też inne rzeczy. To nie znaczy, że nie robię nic, tylko robię cały czas tyle, ile mogę. I dlatego pierwsza taka lekcja, że trudne doświadczenia to są lekcje. Te lekcje mają Cię czegoś nauczyć i nie obrażaj się, że je przeżywasz. Działaj od jednego do stu procent. Nawet jeżeli jest Ci trudno, jesteś w trudnym momencie, to działaj na minimum, na planie minimum, ale cokolwiek rób. Zbieraj informacje, kiedy przyjdzie odpowiedni moment, yy, przydadzą Ci się. Yy, Myśl, sprawdzaj, ulepszaj. Myśl, sprawdzaj, ulepszaj. Yy, Życie masz jedno i nie oddawaj go nikomu innemu. Czy to będzie sukces, to będzie porażka, yy, to są Twoje sukcesy i Twoje porażki. Yy, I wtedy yy, jesteśmy pełniejsi. Czwarty punkt, który mi spadł. Porównuj się do siebie. I to jest fajna lekcja od Kamili, yy, dlatego że obserwując Kamilę i jej działania, to mówię wow, no nie, no gdzie ja będę startować? Ale yy, patrząc na to, yy, ile zrobiłam w porównaniu do tego, yy, zanim zaczęłam yy, w ogóle słuchać yy, Kamili, yy, no to muszę powiedzieć, że jestem z siebie zadowolona, a jeszcze wiele przede mną. Porównuję siebie do takiego stołu, narysowałam taki rysunek własnoręcznie, że od stu porad Kamili, setek porad, nie wiem, czy ich nie było więcej, do nieskończoności. Rób ile możesz, bierz ile możesz, wdrażaj ile możesz i obserwuj efekty. Stół ma jedną nogę w postaci wartości, kodeks honorowy, druga noga to jest pewność działania, jeżeli masz określony cel, planowanie, wykonaj choć raz i asertywna komunikacja. Naucz się chociaż kilku komunikatów asertywnych i myślę, że Kamila będzie częścią Twojego sukcesu. I po jednym nawet razie, po jednym dniu z każdej tej dziedziny zrób sobie podsumowanie i sam sobie odpowiedz na pytanie, czy sama sobie odpowiedz na pytanie, czy było warto. Dzięki.